Witam Was. W tym poradniku pokażę Wam, co zrobić w przypadku, gdy zakupiliśmy jakiś produkt w usłudze P S N i nie możemy go pobrać lub nam pobrał się, a nie działa. Gdy już włączymy konsolę, przechodzimy do ustawień, wybieramy P S N, aktywuj jako podstawowe, aktywuj, czekamy. OK, potwierdzamy. Następnie wybieramy przywróć licencję. Wybieramy przywróć i czekamy. No i teraz następuje przywrócenie licencji. Ta cyferka dziewięć pięć u mnie to jest właśnie ilość zakupionych usług w PlayStation. No u Was może być trochę inna. Trzeba poczekać, do końca dojdzie. Dobra, potwierdzamy. Gdy mamy już aktywowany system i przywróconą licencję, można wejść do sklepu i ściągnąć dany produkt lub spróbować uruchomić, jak już jest ściągnięty. Powinno być wszystko w porządku.